Hej, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku i dzisiaj przychodzę do Was z pokazaniem kolekcji kosmetyków Rimmel z serii Multitasker, jaką posiadam. Od razu Wam powiem, że te produkty otrzymałam jako paczka PR, niemniej jednak używam ich prawie cały czas. Ten jeden produkt, dwa produkty tak naprawdę używam już chyba z pół roku, cały czas i uwielbiam je. A resztę to jest dla mnie nowość, bo też to są nowości na rynku, więc pokażę Wam, co ja tutaj mam. Po pierwsze, coś, co jest prawie w każdym moim makijażu, to jest Rimmel Multitasker, to jest ten Better Than Perfect. Tak naprawdę jest 3 w jednym, to jest rozświetlacz, to jest primer i to jest taki glow booster, czyli coś, co będzie Wam jeszcze potęgować rozświetlenie. Ja go używam jako właśnie taką bazę pod podkład i wygląda to naprawdę fajnie, fajnie przebija lekko spod podkładu, czy tam kremu BB, czy spod jakiegoś kremu tonującego, który macie, ale też bardzo fajnie sprawdza się jako rozświetlacz i jest świetny. To jest taka trochę zamianka, taka trochę inspiracja chyba Charlotte, ale wygląda naprawdę super. Ma taki aplikator, tak wygląda. Pięknie się błyszczy. To też zależy od ten błysk zależy też od tego, ile tego dacie i czym to będziecie rozprowadzać, bo naprawdę jest przepiękny. Wygląda naprawdę fajnie, występuje w kilku odcieniach. Ja mam akurat odcień 002 Fair Light. Na domiar tego, jak bardzo fajny to jest produkt, proszę bardzo, mam kolejną buteleczkę i nie zawaham się jej użyć. Kolejnym produktem jest nowość, która całkiem niedawno właśnie do mnie trafiła, ale jestem z nią bardzo zadowolona. To jest Multitasker All Day Grip and Breathable Primer, czyli to jest taka baza pod podkład, już nie taka rozświetlająca jak to, ale właśnie dedykowana baza pod podkład, która ma taki mieć efekt grip, czyli jeśli ją nałożycie, ona będzie się lekko kleić i ma przedłużać właśnie trwałość podkładu, który nałożycie na nią. Ona jest w pompce i ona jest taka przeźroczysta. Tak to wygląda i jak ją rozsmarujecie, to normalnie trochę rozsmarowuje się jak krem. O, widzicie? Daje taką lekką poświatę, a za chwilę jak to wyschnie, no to zacznie się kleić. Bardzo fajne poręczne opakowanie. Podoba mi się to, że to jest właśnie w tubce, w miękkiej tubce, możecie to zabrać ze sobą wszędzie. Coraz więcej firm właśnie wypuszcza takie bazy grip. No i co? I ma jeszcze w swoim składzie witaminę C. Ja ją bardzo lubię i fajnie się sprawdza.
Kolejny produkt, który mam właśnie z tej serii Multitasker, to jest Concealer and Foundation, to jest Multitasker Wake Me Up, to jest z takim chłodzącą końcówką. Mamy tutaj też witaminę C i kofeinę. Ja mam odcień akurat 040 Ivory i to jest taki produkt. On również jest w takiej mega fajnej, miękkiej tubce. I tutaj odkręcamy i jak widzicie wyciskamy sobie żądaną ilość i możemy, wiecie, albo tym właśnie tą chłodzącą końcówką to zaaplikować na twarz, albo po prostu potem już, jeśli chcecie to używać jako podkład, bo tutaj też jest, producent sugeruje, że możecie tego użyć jako podkład, no to można sobie to gąbeczką potem ładnie wypracować. Naprawdę mega spoko produkt, również taki, widzicie, wielofunkcyjny, możecie zabrać ze sobą w podróż, macie tak naprawdę dwa w jednym. I tutaj mam coś, co również mam i uwielbiam, i to jest właśnie ten jeden z produktów, który chciałam Wam powiedzieć, że mam w dwóch sztukach, ale nie mogę znaleźć teraz drugiej sztuki i to jest ten korektor. Jeśli nie stać Was na Too Face'a, to przetestujcie ten korektor. To jest The Multitasker Concealer. Ja mam odcień, jaki mam odcień? Rose Ivory 025. To jak on kryje, jak on jest super, to po prostu tego się nie da opisać. Ma przepiękne krycie, bardzo ładny kolor. Co ważne, też nie zbiera się w okolicach pod oczami, nie robi takiego suchego ciastka, co niektóre korektory mogą robić. Bardzo fajnie też się Wam sprawdzi jako tutaj wyrysowanie linii bronzera, jeśli chcecie go bardziej podkreślić, bo to jest jasny korektor, który wybije Wam po prostu miejsca, które chcecie rozjaśnić, które chcecie podkreślić, czyli właśnie tutaj pod bronzerem. Może chcecie sobie uwypuklić tutaj górną wargę, to też właśnie możecie wszystkie te punkty, które chcecie, aby wyszły do przodu, no to wtedy takim jaśniejszym korektorem wygląda to mega spoko i bardzo go lubię. Naprawdę to jest jeden z moich ulubionych korektorów i też właśnie mam go w dwóch sztukach, żeby nie być gołosłowną. I obie, to tutaj mam akurat Rosy Fair, a ten mam w odcieniu Fair 020. Ale zobaczcie, on tylko po prostu, ten Rosy Fair wchodzi w lekko, tutaj mamy ten Rosy Fair, on wchodzi lekko może w takie różowe tony, a ten jest taki bardziej beżowy, niemniej jednak oba są super i uwielbiam te korektory. I słuchajcie, ostatnie dwa produkty, które chyba też mam wrażenie robią furorę i stają się takim małym wiralem, to są rozświetlające bronzery w sztyfcie.
Tak, to tak to wygląda. Ja mam w odcieniach medium i w odcieniu tan, czyli 02 i 03. One są malutkie, niepozorne, ale są przepiękne. A, czekajcie, nie pokazałam Wam jeszcze właśnie swatchy tego. To jest ten rozświetlacz 020 Fair, a to jest ten z różową bazą, bardziej Rose Fair. Proszę bardzo. Widzicie, taka jest różnica w odcieniu. Jak zobaczycie, one są dość jasne na tle mojej dłoni. Ja też mam opaloną dłoń, ale właśnie fajnie, ja lubię tak wybić sobie właśnie te, żeby korektor był jaśniejszy. Więc tak to wygląda. No i wracając do tych bronzerów, tak jak Wam wspomniałam, są niepozorne, są malutkie, ale są przepiękne. Ja już sobie tym jednym, bo tu widzicie, jedna jest nówka, jedna jest używana, tym jaśniejszym już sobie konturowałam twarz, pięknie opala buzię. Jest ultra, zobaczcie, jest ultra taki kremowy, wystarczy tylko pociągnięcie i naprawdę bardzo fajnie się aplikuje. No i zobaczcie, jak on się przepięknie, oj, przepięknie tutaj o, rozprowadza. Przepięknie się go blenduje, możecie go blendować paluszkiem, możecie go blendować tutaj gąbeczką, możecie go blendować pędzelkiem. Czego dusza zapragnie, tym możecie sobie rozsmarować właśnie ten bronzer. On Wam nie zrobi żadnej plamy. Przepięknie się wtopi w cerę, przepięknie się wtopi w podkład i możecie też jego efekt lekko budować. Polecałabym używać po prostu medium, a jak chcecie większy efekt, to na to używać tan, żeby tak jakby połączyć te oba produkty, oba odcienie i mieć wszystko w miarę w jednej takiej linii kolorystycznej, więc to uważam jest super połączenie i uwielbiam te produkty, bo <laughs> używałam tego jednego odcienia i słuchajcie, to są chyba wszystkie rzeczy, które mam właśnie z serii Multitasker. Uwielbiam tą serię. Tak naprawdę mogłabym <laughs> mieć wszystko i mogłabym się malować tylko tymi produktami. Wiadomo, mam tego dużo więcej, więc testuję to na bieżąco, ale niemniej jednak te produkty ja Wam serdecznie polecam. Jak tylko gdzieś znajdziecie je na promce, kupujcie je w ciemno, tylko dobierzcie sobie właśnie odpowiednie odcienie. To na początek uważam, że jest must have'em. Jeśli miałabym Wam powiedzieć 2-3 produkty, które na początek należy kupić, to jest to, to jest ten korektor i to są te bronzery.
Tak naprawdę macie cały makijaż z tymi produktami zrobiony, bo równie dobrze to możecie stosować jako taki rozświetlający, bardzo lekki podkład, jeśli macie ładną skórę. Nie potrzeba wiele zakryć, więc ja jestem zachwycona, uwielbiam ten produkt i uwielbiam całą tą linię. Dajcie mi koniecznie znać, czy Wy stosowałyście produkty właśnie z serii Rimmel Multitasker, a jeśli tak, to który produkt jest Waszym ulubieńcem? Czekam na Wasze komentarze. I co? Widzimy się w kolejnym filmiku. Pa, pa!